A, no to tego nie widać.
Dobra.
<laughs> Jakie to jest piękne, nara!
Dobra.
Dobra, to weź na jakiś tam, jakichś chłopów po prostu siekaj tam, ja ich od razu lutnę.
Ziu. No to uwaga, U W K F, U W K F.
O, dawaj tego tu.
U W K F, gdzie?
Nie no. O, dawaj tego na stacji, na stacji dawaj tego. Dzięki.
Każdego tutaj strzelam na U W K F też.
Dobry, Niemiec R D M, TikTok, YouTube.
Stary, każdy będzie leżał.
Lutujemy do zera.
Stary, każdy leży teraz na tym serwerku walonym.
Quit, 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 moment. A neta se odciął.
Jak ja kocham, jak ja kocham tego ścieka walonego waita, śmiecia, śmietnika.
Ale to jeszcze jeżdżą. To gdzie ty już perma masz?
Nie.
No to tu dawaj U W Cafe, dawaj chłopa bomb.
Tu, tu, tu.
Bomb chłopa U W Cafe za, za U W.
Już przecież tam są wybomb-, wybombowieni są.
Za. Ale tu jedzie jakiś frajer, Turbo Car Spotting, dawaj.
Poczekaj, bo już zaraz bana dostanę, więc wolę wszystkich pozabijać.
Szybko! Za U W Cafe jesteśmy przy tym fryzjerze, na Asgarda jedzie frajer. Dobra, bugnę mu hikla, będzie lepiej.
Już, już.
Cyk.
Gdzie?
Bahama, za Bahamą. Dobrze, dziękuję.
Yy, spektuję cię.
Nie?
Te, ty dostaniesz bana. Ej, to do... A nie, ja dostałem. Dobra. <laughs>
O, pikuj to zajebał. Ale to mnie spektuje frajer.
Cheater.
Nie spektuje? Nie, to jego spektował, ty.
Chyba, nie.
On tam jest. Dobra, mnie nie spektuje, git. Oj, już myślałem, że perm. Już masz perma?
Tak.
Okej. A nie, jednak mnie, a nie, nie spektuje mnie, dobra, ale gdzie leżą ludzie? Gdzie ty siekę robisz, jak tu kurwa...
Wszędzie stary leżą w tej chwili.
No jak wszędzie, jak tu kurwa chłopy stoją ciągle.
Whatever już zostali. Jak jest chłopie dwadzieścia, dwadzieścia osób na poczekalni, to ja się nie dziwię.
Szybko. A dobra, widzę, tu już leży, doj. Dzień dobry. Niemiec R D M, TikTok, YouTube. <laughs> I quit od razu. Ten coś pisze, jakiś kurwa mura, chuj wie. Spektuje, nie spektuje. Kiter spektuje, nie spektuje. Ale gdzie ty bombiłeś najwięcej? Kwadracia, kurwa, jakiś dupia.
Yy, dookoła U W.
<clears throat> Dookoła U F O. A tu też jakiś Stachus leży. Dzień dobry. Niemiec R D M, TikTok, YouTube. Lutujemy do zera. Łapki do góry. Chyba się uda kogoś lubić. Do zera tak totalnie, nie? Wszystko, kurwa, kluczyki. Telefon, nie? No. Trzymaj ta. Ach, ta klawiaturka, jak ją słychać. Ja jebie. Kwadraciak bombiłeś? Nie no, tu kurwa, żyją. Jak tyś to kurwa bombił?
No fulla robiłem, no ale oni, oni wbijali na poczekalnię.
Dookoła U. No, bo tam już spektował nawet na B W ten kurwa ten śmieszny, wie? I, i, i.
O, ścięło już. John Mikke. Zabiję go z freekama, albo może nie. To to kurwa jest. Dobra, je z freekama. Shot bullet. Uuu, jak to nie leży? Nie działa. Mhm. Więc tu już chyba nie ma nikogo lutować. Jedną osobę lutnę z jakiegoś gówna, nie? <clears throat> To chyba sobie muszę samemu poradzić. O, kocham te lokalne k***a roleplay. Trzeba sobie goda dać na samochód. I teraz nie zgaśnie. Będzie dobrze. O, tu frajer leży jeszcze. Gdzie on jest? Apartamenty? W środeczku pewnie tu. Jest, of course. Podjadę. Ale wjechałem, ja pier... O kurwa, stał akurat. Pierdolona mać. <clears throat> Mucha leży, nie leży. Nóż se jakiś głupie. Po prostu będę ich kurwa z noża atakował i już. Bóg hikl kurwa i nóż. Ach, te lagi. Na moim kompie to to jest dramat normalnie, on tam kurwa. Stuwa co najmniej powinna być. Znaczy mam stałe sześćdziesiąt, no. Ale teraz tylko na wejcie. Oczywiście wszystko na wejcie, to jest pobugowany serwer. Tutaj kurwa knife'ik. I zajebiście, tylko bombić kurwa. No po co zamykam pojazd? Niepotrzebnie. Dobra, jedziemy na jakiś ubraniowy. Kultura. O, na przykład tutaj ktoś leży sobie, nie leżą. A, to jakieś ziomki, to się pewnie pójdą spróć. S S N takie same praktycznie. O, tu ktoś jest. Dwie osoby też. O, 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 może tutaj by ktoś był taki na przykład sobie. Tutaj sobie ktoś jest w autku. Bóg vehicle. Ach, dobry. <laughs> Ale auto się zatrzymało, nic nie podejrzane, nie? Shot bulecik. Nóżka, o, trzy i auto. Z noża go, dobra. Oj, oj, jaka szkoda. Trzeba bugnąć wehikla frajerowi. A tego trzeba lutnąć.
Dlatego już z frika moje. Cyk. Lutujemy simeczkę do zera. Już kurwa zeta. Dobry. Niemiec R D M, TikTok. YouTube. A, rozumiem też go. Spoko. Łapki. Tu też kurwa chłop na godzie. Byku, byku. Byku, stój. Łapki do góry. Ja mogę na nówki latać. Dzień dobry. Niemiec R D M, TikTok, YouTube. Trafić nie mogłem.
Halo?
Halo? Co się dzieje?
Ała, ała!
Diabły! Diabły na wyspie! Quita wal! Szybko!
Co pan robi?
No quita musisz walczyć, bo lutujecie do zera. No i klama poszła. Wszystko, simka. Standardowo.
Co pan robi? Proszę mi dać simkę.
Lutujemy. Pozdrawiamy. Ktoś? Kurwa, G Z, ja jebie.
No dziko.
Ach, dobra. Trzeba gdzie indziej iść. O, na przykład tu. Dobry. Niemiec R D M, TikTok, YouTube, zapraszam. Lutowanie ludzi na wejcie. Welcome. Nie, no pokorni tacy, nie?
Mi się zdaje, że się przyzwyczaili.
Mhm. Dawaj, zgłoś mnie, wiesz, ja se spufa walnę na szybko sobie na nowo wbiję i będzie sieczka V dwa. Suba, lajka dawaj. Eee, to kurwa, puste kut, rozjeb... Ara. Niemiec R D M, TikTok, YouTube. <laughs> Nie mogę, kurwa. Jakie to jest, kurwa, piękne po prostu. No Niemiec R D M, TikTok, YouTube, dawaj suba, nie? Lutujemy do zera. O, gloczek poleciało, siedem koła poleciało i simka poleciała, amunicja i te sprawy. Jak chcesz, to sekwita jeb... Nie, mi to tam letto. Ważne, by się pozbyć ludzi mainujących. Zajebiste I D. Masz, jeszcze cię rozwiążę se lukni. Zgłaszaj, ja se spufa jebnę. Elo. Łapki! <laughs> Siemano, co tam byku? Niemiec R D M, TikTok, YouTube.
O, dobra.
Odgrywanie na łejcie, panowie.
Pierdalasz.
No wy się zastanówcie nad sensem swojego życia. No proszę was, no.
Uuu.
Muszę was lutnąć niestety. Tego drugiego, co odgrywa.
Ała.
A bo to już mogę cię lutnąć, tak o, e, to kurwa, dzięki policjant za ułatwienie. Niemiec R D M, TikTok, YouTube, zapraszam.
Uuu, Sigma.
Dzięki, dzięki. No, ja nowy, nie? Ja się uczę tutaj wszystko.
Nie patrz się, człowiek.
Poradniki. Tak? Tylko tyle masz do powiedzenia. O, ale mnie to boli.
Eee, jebane.
Ała, ała.
Odgrywaj ból, zgadza się. Jeszcze simkę, G P S a, nie, żeby cię namierzyli.
Ale simkę mogłeś zostawić, no nie no.
Ten quida po lucie, nieźle, dobra, trzymaj się. Ale panowie, gdzie te spier...
Ej, wywaliło mnie z auta.
Łapki do góry.
Co ty się...
Niemiec R D M, TikTok, YouTube.
Co ty odpierdalasz?
Zapraszam. No R D M, nie? Lutowanie ludzi. O, widzę, że już mainujesz, nie? O, Marcin Diablo spektuje. Dawaj perma, ja się spufnę na szybko, nie? Daj go jeszcze lutnąć na szybko. O, dziękuję.
Ej, co tu się odjebało teraz?
No R D M-ik, nie? Tibijski.
Co ty odpierdalasz, kurwa?
Wow. Muszę serefa dać. O, i permik. <laughs>